Witam, tu Aristejo. Zapoznałem się z księgą zadań i zauważyłem, że mamy sporo questów zaczętych, ale nieskończonych. Dlatego przeniesiemy się teraz na Wyspę Elfów. No i może je troszeczkę posuniemy do przodu. Mianowicie czeka tu na nas dosyć groźny przeciwnik. 46 poziom postaci. Kamienny posąg. Ma dużo wilków. Reszta nie wygląda aż tak źle. O, zobaczcie, tylko 10 many ma, więc może nie będzie za bardzo czarował. Tutaj z ciekawostek brakują mi już tylko dwa punkciki, aby osiągnąć trzeci poziom. Ale niestety żadna z pań nie chce nam pomóc tym razem. Natomiast tu jest ciekawa sytuacja, gdyż potrzebujemy 100 kryształków, no aby wskoczyć na trzeci poziom. Ale jest taki problem, że wygląda na to, że my musimy mieć te kryształki no niewykorzystane, a ja jednak inwestowałem w różne czary i dlatego mam ich tak mało, ale mam pewien pomysł, jak to szybko nabić, a mianowicie, a właśnie, tu mogę już coś zainwestować, to rozwiniemy na maksa i będziemy mogli porozbierać przedmioty, to przykładowo coś takiego, i to nam da mnóstwo kryształków, a poza tym w razie czego przejdę się po sklepach, skupię wszystko, co jest tanie, a nieprzydatne i też rozbiorę. Właśnie, szał. Potrzebny na walkę. Bierzemy. Już 20. A gdzie są moje? A, tutaj, dobra. To jest takie drogie? Wygląda obiecująco. Atakujmy. 14 prastarych niedźwiedzi mniej. Wystrzelamy. Tylko tyle, że pomyślmy, sporo ich. Wydaje mi się, że przyzywanie istoty naszego dziecięcia wojny o tyle nie ma sensu, że zbyt szybko zginie. To raczej inaczej trzeba zrobić.
Czyli tak. Właśnie, co zada tutaj wyższe obrażenia? Zimowy taniec. Powiedzmy 4-6. A ogień? Nie, jednak. Zimowy taniec. Tu wiadomo, śnieżyca. No, tylko w ten sposób. O. Ale widzę, że obrażenia raczej niewielkie. Teraz to, co najważniejsze. Myślę właśnie tu albo tu, żeby użyć. Ale to jest o tyle korzystne, że jeszcze mogą się pojawić lodowe kolce, a one są dosyć istotne. Coś takiego? Czy coś takiego? Niech będzie. Jest dobrze. Może będę się tu bawić, stracę czas. Teraz tak, tutaj. O. Mało. One muszą mieć strasznie dużo życia. Nie, no dlaczego dolny? Dlaczego nie było krytyka? 215. Masakra. Tutaj myślę o dotyku Lokiego. Tak. Tak. Nie! Za dużo ich jest. To jest problem. Co nie ma sensu, bo i tak pewnie ptaszek nas zaatakuje. Tu można by było się zastanawiać. Nie, to tym razem jeszcze sobie to darujemy. Tylko jeden. Nie, to raczej tu. Tutaj. Też słabiutko. To może fizycznie to załatwią. Natomiast tu możemy całkiem fajne obrażenia zadać. Dlaczego wciąż takie niskie? Żadne krytyki. Przecież to jest coś... <laughs> Aha, dobra. Tu jest ok.
I właśnie paladyni przekażą dodatkowy ruch, w razie czego. Punkt ataku. Zwiększmy nasze szanse, ale trzeba przyznać, że nie będzie to jakaś wielka różnica. Na pewno mi oddadzą tak, że... A, nie ma straty. Pułapka. O, dobrze, dobrze. Tak trzymać. I tu śnieżyca poleci. Już to widzę. Czyli tak. Tu. I nowe kolce. O, jeżeli by się dało zebrać. Świetnie. Coś by mogło to dobić. To ma sens. I jest pięknie. Tutaj. O! Dobrze, pijemy. Nowa tura. Już za moment. Już blisko. Tu. A niech będzie. Tylko problem będzie, jak tutaj uderzyć kolcami. Wycofacie się. Nowa tura. Teraz trzeba to dobrze przemyśleć. Na pewno zimowy taniec. Tutaj. Śnieżyca. O. A właśnie, czy się zapoznałem z moim nowym przyjacielem? Samotny cyklop, który zamieszkał na skalistej wysepce niedaleko Merlasaru. Atak 15, obrona 20, intelekt 3. No i dlatego tak mało many ma. To nie jest intelektualista. Tu wydaje mi się, że nic nie zrobimy, tylko... Aha, to się przeładowuje. Raczej tak. Dlatego, gdyż wilki tutaj wpadną... Miśki będą musiały jakoś wystrzelać z daleka.
Czyli tutaj nic. O, właśnie. Tak. Dotyk Lokiego. Nie mogę, nie mogę. Mogę, nie mogę. No to cóż, bierzemy tu. Jest szansa, że tu się teraz coś wydarzy. Osłabiajmy miśki. Teraz było całkiem fajnie. Proszę, tutaj zaatakujcie się. Nie jest najgorzej na razie. O! Wow. Świetnie. Tutaj obrona i nic więcej. Wycofacie się. Nic więcej. Tutaj, tutaj, tutaj. A, jest nieźle. To teraz by wypadało znowu kogoś przejąć, tylko jest taki problem, bo to trochę potrwa, zanim umiejętność się przeładuje. Teraz tak, zobaczmy. Nie, no to się będzie przeładowywało, więc mogę tylko liczyć tu. Pomyślmy. Kolce. To będzie dobry pomysł. One kosztują 12. Czyli taka kula mogłaby mieć sens. Okej. Czy coś takiego? Czy ja chcę rzucać? Nie, ja chcę poczekać. Może podejdą bliżej. Tutaj. Czy miśki? To jeszcze potrwa. Strzelamy. Tu oczywiście miśki. Przebijają się. Potrzebują dużo many. Może zmienię tutaj ustawienie, tak żeby wszyscy razem stali przy paladynach. Co to w ogóle jest? Straszliwy okrzyk bojowi. Ale to w pobliżu. To pewnie nie zadziała, także nic nie robimy. Tu zostajemy. Miśki tutaj, tutaj. O, dobrze, dobrze.
Czyli kolejne kolce tu by musiały paść. Ale mam za mało many. Zastosować to, czy czekać? Poczekamy. Nie no i nie dolecą. Tu po prostu zajmiecie stanowisko. I nic nie robicie. Nowa tura. Można podejść, można rzucać, ale nim to zrobimy 12. Czy może... Bo mam już to. Tylko jakby to spadło. Nie, pułapkę zlikwiduję, a tego nie chcę. Zrobimy to inaczej, zrobimy to taniej. Lodowe kolce tu. Natomiast jeśli chodzi o szał, uderzymy dzięki pomocy Hildy. Waszym zadaniem będzie dobiec tutaj i masakrować. Dobrze było, żeby zginęły, bo mógłbym wtedy troszkę many odzyskać. I wydaje mi się, że to ma sens. Ileż to? Pięknie, 10. To jest skutek rozwinięcia pewnego acika. Osłabimy. A jedną rzecz chcę sprawdzić tak na wszelki wypadek. O właśnie, nikt nie zginął. Nie przegapiłem niczego takiego. Jest nieźle. Będą tracić czas. Tu nic nie zrobimy. Tutaj mamy szansę. I wykorzystajmy ją. A może obrona. Miśki tutaj, tutaj. Aj. Próbuję obejść. Tu nic nie zrobimy, więc się wycofujemy. Tak się zastanawiam, kolce położyć tak. Oczywiście nie mam many, nie? Ale w następnej turze może będę miał. Nie będę miał. Nie mam many, chyba że skorzystam ze źródeł. W końcu potrzebuję tylko 3 punkcików. Aha, tu muszę zainwestować.
Ryzykowne, ale zrobimy to. Powiedzmy, że tu kosztem paladynów. Tylko że uzyskałem szał, a nie manę. Co ja mogę zrobić? No dobra, bierzmy to. Czy tu się coś poprawiło? Poprawiło. Tylko że wtedy bym nie uderzył moich przeciwników. Ale jednak szansa na ich zablokowanie jest też ważna. I dlatego my właśnie wybierzemy to. Mam nadzieję, że się pojawi. O, jest. Pojawiło. Jeden! <laughs> Nie! Dlaczego? Nie, nie, poczekamy. O, fajnie. Przy okazji przyblokowały trochę przejście. O! A nie, to jeszcze musi potrwać. To inaczej. W ten sposób. Ale nie jest za wesoło, muszę to przyznać. Wręcz tragicznie. Bijemy tutaj. Tu. O. Tak. I raczej byłbym za tym, żeby nic nie robić. Albo poczekać właśnie. Tutaj bierzemy szał. Zajmiecie pozycję. Też jestem za tym, żeby poczekać. Jeśli tracą czas. Tu nic. Tu nic. Tutaj będziemy rzucać. Oby straty były kolosalne. Niestety nie miałem szczęścia. Zajmiecie tutaj pozycję. Strzelamy. Nowa tura. 6. Mało. Co ja mogę tutaj? Nawet... Nie no, to musi się przeładować. Nic tu nie wymyślę. Musimy walczyć. Do ostatniego żołnierza. Jednego straciłem, to nie jest problem. Oni na tym gorzej wyszli. Czyli tak, pozycja zajęta. Jakie są szanse? Jako piąta jednostka, a gdyby tak ich spowolnić?
O, szybkość -2. Niech będzie. Strzelamy. Czy wskrzeszamy? Nie, bo boję się, że zginą, ale w sumie różnica jest spora, więc przeżyją. Tutaj nic. Wskrzeszamy. O, spowolnienie to był bardzo dobry pomysł. Będziemy mogli rzucać, a w ogóle to liczę na to, że uratuje nas magiczny pocisk. O, w ogóle nie skorzystał z many. Ciekawe. Wow, widzieliście to? I to? 244 tysiące. Aha, trzeba będzie oko zanieść. Może relacje z elfami po tym całym pojedynku się poprawią. Może pani, która ma na sprzedaż pewien czar, zechce z nami pogadać, bo do tej pory to nas tak troszeczkę zlewa. Tylko faktem jest też to, że nie będę mógł zainwestować w ten czar, a to dlatego, gdyż chcę wpierw rozwinąć sobie aczyk z kryształkami, bo po prostu ten czar strasznie dużo by pochłonął kryształków. Ach, silnik. Gdzie to było? Gdzieś? Nie, tutaj jest port. Czyli chyba niezupełnie wybrałem się we właściwym kierunku. To będzie chyba to. Tu mieszka... Tak, tu on, a tu sąsiad. Dobrze. Wkraczamy. A właśnie, właśnie. To jest to oko? Oko kamiennego posągu. Właśnie, sprawdźmy, czy to coś daje. To ciekawe, że ktoś potrafi coś dostrzec w oku posągu. Przecież w gruncie rzeczy to tylko zwykły kamień.
Przyszedłem w sprawie kamiennego posągu. Udało ci się wykonać zadanie? Zdobyłeś oko? Tak, oto ono. Druid ogląda kamienne oko i uśmiecha się. Dokładnie tego nam trzeba. Cóż, możesz je zatrzymać. He? Co? Nie potrzebujesz go do uwarzenia jakiegoś magicznego napoju? Czy czegoś w tym rodzaju? Nie, młodzieńcze. Nie ma ono żadnych alchemicznych właściwości. Przyznaję, można je nasycić dość silnym urokiem, ale to tylko kamień, bez żadnych właściwości magicznych. Nie rozumiem, przed chwilą powiedziałeś, że dokładnie tego ci trzeba. Tak, powiedziałem tak, ale nie miałem na myśli kamienia, tylko ciebie. Szukałem odważnego człowieka, któremu nie obcy jest zew przygody, a który w dodatku nie pochodzi z Merlassaru. Najwidoczniej właśnie znalazłem właściwą osobę. Oto twoja obiecana nagroda. Możesz też zatrzymać oko. To dość potężny artefakt ochronny. A teraz mam dla ciebie kolejne zadanie. Tym razem dużo trudniejsze do wykonania. Aha, i dostaliśmy to, co nam obiecano. Opowiedz mi o tym zadaniu. Być może słyszałeś, że jakiś czas temu król wydał dekret, w którym zabronił wstępu do lasu wszystkim elfom prócz wojowników i łowców. Niektórzy protestowali, większość przestrzegała dekretu, choć miała zastrzeżenia, ale teraz okazuje się, że decyzja króla nie była bezpodstawna. Nawet ja, arcydruid znający język zwierząt, boję się tam teraz wejść. Wszystkie zwierzęta wpadły w obłęd. Nawet te stosunkowo niegroźne zaczęły atakować podróżnych. Musimy dowiedzieć się, co spowodowało, że mieszkańcy lasu zdziczeli. Obawiam się, że większość z nich już wyciąłem. Co zatem sugerujesz? Mam pójść i zapytać drzew? Więc drwisz sobie, młodzieńcze. Cóż, po części masz rację. Niektóre drzewa na Merlasarze mogą zabawić cię rozmową. Gwoli ścisłości mogły. Ale zamiast rozmawiać z drzewami, lepiej zwróć się do duchów lasu. Jakich duchów? Są najstarszymi formami życia na wyspie. Wyglądają i jak majestatyczne zwierzęta. Są tylko nieco większe. W przeszłości często z nimi rozmawiałem, ale teraz prawdopodobnie byłoby to zbyt trudne, gdyż oszalały co najmniej w takim stopniu, jak reszta zwierząt. Niektóre stały się tak brutalne, że niszczą wszystko na swojej drodze. Da się je pokonać? Co stanie się, jeśli będę musiał zabić ducha?
Nic dobrego. Ale musisz zrozumieć, że w obecnej sytuacji prawdopodobnie nie będziesz miał innego wyjścia. Moje badania dowodzą, że po śmierci swojego ciała duch żyje dalej, nawet przez kilka pokoleń. Jednak teraz najistotniejszą kwestią są rany, które obecnie odnosi natura. Gdzie je znajdę? Wiadomo mi jedynie o trzech duchach, no to trzech przeciwników do pokonania, które zachowały swą cielesną powłokę. Są to Murdoch, a już pokonałem, który wygląda jak olbrzymi niedźwiedź, Sciotto, nie, tego nie pokonałem jeszcze, który przybrał postać smoka oraz Shatha, wąż. Czy ja czasem nie pomagałem Shatchie? Pomagałem. Tak mi się wydaje. Pierwszego najprawdopodobniej spotkasz w leśnych ostępach, drugi woli górzysty teren, a wąż najpewniej przesiaduje na bagnach. No właśnie, na bagnach to było. Ale to jedynie wskazówki. Duchy mogą być wszędzie. Zatem zgodzisz się wykonać to zadanie, sowicie cię wynagrodzę. Trzy magiczne kryształki. Jak najbardziej. Tak zapytam duchy, co je tak rozgniewało. Aha. Dziękuję, bardzo się cieszę, że zgodziłeś się pomóc, ale śpiesz się. Wygląda na to, że coś jest nie tak na tej wyspie, a każda chwila zwłoki może nas wszystkich kosztować życie. No właśnie, jeszcze zobaczmy, może mu coś się poprawiło, ale nie. No i pomyśleć, miałem nie brać nowych questów, a jednak dostałem. Problem cały leży w tym, że w sumie wybierałem się do tej kryjówki piratów, gdyż chcę pewnemu młodzieńcowi pomóc zbudować statek, zebrać załogę i opuścić te tereny. To może jednak teraz bym się tym zajął. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym. Może wybierzemy się do tej kryjówki piratów.